Witam Państwa. Naszym gościem w wiadomościach pan profesor Aleksander Bardini. W tych dniach obchodzimy siedemdziesiątą piątą rocznicę istnienia organizacji Z A S P, Związek Artystów Scen Polskich. Panie profesorze, czy dla aktorów, którzy tak często narzekają na mizerię i artystyczną, i finansową, to szczęśliwa rocznica, czy jest co fetować?
Proszę pana, jednym przymiotnikiem tego nie załatwimy, natomiast spokojnie możemy powiedzieć, że aktorzy narzekający to jest tak samo powiedziane jak na przykład kwiat pachnący. To jest zestaw stały, wie pan. To jest to, ja mam w ramach naszych skromnych uroczystości zabrać głos na temat aktorstwa, stanu teatru między wojnami. I kiedy słyszę o narzekających aktorach dziś, a mam doskonale w oczach i w głowie i w pamięci status materialny społeczności aktorskiej przed wojną, to poza nielicznymi wyjątkami było to towarzystwo ubogie.
Panie profesorze, czym jest Z A S P? Czy to korporacja zawodowa, czy stowarzyszenie twórcze?
Proszę pana, Z A S P w ciągu tego, tych trzech ćwierćwieczy zmieniał swój status stopniowo. Proszę zwrócić uwagę, że do wybuchu drugiej wojny światowej pierwsza litera oznaczała słowo związek, a więc, że jest to instytucja związkowa. To miało swoje bardzo poważne implikacje. No za dużo by czasu nam zajęło wszystko wyliczać, ale co mogę powiedzieć?
Oczywiście, ja chcę wiedzieć, czym on jest dzisiaj dla pana.
Przepraszam bardzo, przepraszam, tu jest ważna informacja. Słowo związek oznaczało przede wszystkim to, że na scenie zawodowej mógł stać tylko członek związku, co gorsza, a co trudniejsze, obok tylko członka związku. To znaczy, że człowiek, który nie był członkiem związku, musiał się, Bóg wie, wykazać jakimiś wynikami, jakimiś e, możliwościami, jakimś specjalnym zezwoleniem okresowym przeważnie. Także słowo związek znaczyło bardzo wiele.
Rozumiem, że związek jest dla ludzi z dyplomami. Jak to powinno być dzisiaj? Dzisiaj aktorzy kończą...
Proszę pana, to było później, to było później, dlatego że może pomówmy dwa słowa o tej sytuacji w ostatnich latach przed wojną. Sposób na zostanie członkiem związku, sposobów były dwa w zasadzie, które automatycznie sprawiały, że człowiek jest członkiem związku. Więc pierwszy sposób to było ukończenie państwowej szkoły teatralnej. Była to jedyna szkoła, Państwowy Instytut Sztuki Teatralnej, Wydział Aktorski.
I drugi sposób to był egzamin eksternistyczny.
No to się nie zmieniło, taka sama sytuacja jest dzisiaj.
Nie, proszę pana, to się bardzo zmieniło przede wszystkim dlatego, że była jedna szkoła, a człowiek, który zdał egzamin eksternistyczny, był człowiekiem, którego można było obwozić i pokazywać za biletami, że mu się to udało. W tej chwili ta podstawowa różnica polega na tym, że mamy do czynienia z pewnym objawem masowości w stosunku do objawu bardzo indywidualnych losów ludzkich. To jest ta podstawowa różnica. Trzy, cztery szkoły, co parę lat egzaminy eksternistyczne, olbrzymia sieć teatrów. To jest ta...
Moje pytanie.
Tak.
ZASP jest organizacją, szkoła teatralna jest organizacją, sztuka organizacji nie znosi. Jak w związku z tym działać dla dobra sztuki, żeby nie ginąc w strukturach biurokratycznych, jednak pozwolić wybić się talentowi?
Proszę pana, sztuka nie znosi organizacji, ale sztukę uprawiają ludzie. Ludzie muszą mieć organizację.
Ludzie muszą mieć...
Sztuka nie musi mieć organizacji, ludzie muszą mieć organizację. Proszę pana, ja panu dam taki pierwszy przykład z brzegu. E, nasz ZASP założył ambulatorium w tej chwili. Ambulatorium bardzo...
Znaczy ambulatorium istnieje od czterdziestu lat, mówiliśmy o tym dzisiaj w dzienniku.
Tak, ale w tej chwili to bardzo jest rozbudowane, świetnie postawione, doskonałe pomoce, świetni lekarze, ale co najważniejsze, w zmienionej sytuacji ekonomicznej to ambulatorium jest dostępne dla ludzi przy dzisiejszych zarobkach, przy dzisiejszych wydatkach, cenach lekarstw, cenach leczenia i tak dalej, i tak dalej. Także ten dział społeczny ZASP-u, to o czym pan pierw półzłośliwie powiedział, że sztuka nie znosi, ale ludzie znoszą, ale znoszą czy nie znoszą, muszą znosić.
I w związku z tym pytanie, rozumiem, że dział społeczny ZASP-u, czyli korporacja zawodowa. Kto w takim razie dyryguje ZASP-em? Czy świetni organizatorzy, czy najwybitniejsi artyści?
Proszę pana, e, różnie w różnych czasach to bywało. W każdym razie jedno mogę bez obawy omyłki stwierdzić, że na czele ZASP-u nie, nigdy nie stał człowiek anonimowy.
Czy ZASP chce, wypo...
Nigdy nie stał szeregowiec teatru.
<clears throat> czy ZASP chce wtrącać się w sprawy artystyczne?
Proszę pana, ZASP nie, to za, nie, ja nie, najpierw może bym tylko tak powiedział. Na pierwsze pytanie odpowiem tak. Na czele ZASP-u zawsze stoi jakaś wybitna osobowość artystyczna. Natomiast na pytanie, kto rządzi, kto robi w ZASP-ie, nieszczęśnicy artyści ze skazą społeczną. I zawsze tak było. Człowiek ma skazę społeczną, przy czym jest to coś takiego, jakby miał coś, plamę na marynarce, szybko go się rozpoznaje. I szybko ma wyrok, że on będzie tym, który będzie robił. Pańskie ostatnie pytanie tyczyło Yy,
Panie profesorze, inne pytanie.
da.
Wielokrotnie pan powtarzał, nie pochwalał pan decyzji samorządowych władz Warszawy, które rzuciły się na te wszystkie teatry wzięte od wojewody. Z drugiej strony również pan powtarza, że za pańskich czasów przedwojennych artysta miał dwie walizki, a dzisiaj mu się niespodziewanie lepiej, niebywale lepiej wiedzie, ma jednak mieszkanie i o człowieku nie można zapomnieć. Ja mam takie pytanie. Jest za mało na tych kilkanaście teatrów miliardów złotych, ale jest to dużo miliardów złotych. Gdyby Aleksandrowi Bardiniemu dać do ręki te kilkadziesiąt czy kilkaset miliardów złotych, które nie starcza na siedemnaście teatrów i miałby nimi zadysponować w tej chwili, od pierwszego stycznia, co zrobiłby pan z tą kwotą?
Proszę pana, pierwsza rzecz, którą bym zrobił, to zrobiłbym to, co robi każdy przyzwoity inżynier, który ma budować dom. Musi przede wszystkim rozpoznać teren. U nas jest takie zamieszanie. E, zamieszanie e, w strefie najbardziej, jak mówi się, vulnerable, najbardziej łatwej do zaatakowania. Mianowicie obracamy się w strefie jakościowej. Wie pan, to jest tak trudno zebrać ludzi, żeby powiedzieli, że ten teatr jest najlepszy, on najbardziej zasługuje i tak dalej.
Jakby w takim razie zrobił pan to rozpoznanie?
Ja myślę, ja myślę, że to jest tak.
Rozpoznajemy to od kilku lat.
Ja myślę, że od czegoś trzeba zacząć.
Od czego?
Ta sytuacja, która doprowadziła do tego, że mamy pewną grupę teatrów, które uważamy, że zasługują na stałą subwencję, że nie mają ryzyka w swojej egzystencji. To są teatry, które swoimi dziesięcioleciami pracy, swoim usytuowaniem geograficznym, środowiskowym i tak dalej zasłużyły na to.
Panie profesorze, ogólnie rzecz biorąc, wszyscy się z tym zgadzają.
Tak.
Ja się pytam, co by pan zrobił pierwszego stycznia, mając w ręku kilkadziesiąt miliardów złotych?
Proszę pana, pierwsze bym zrobił tak, żeby ani jeden z tych teatrów w tych pieniądzach nie został pominięty, ponieważ my mylimy dwie rzeczy i to jest najniebezpieczniejsze.
Czy powołałby pan radę?
Chwileczkę. To jest najniebezpieczniejszy punkt naszych debat i rozmyślań, że my identyfikujemy istnienie teatru z dobrobytem tego teatru. Otóż tu leży ta omyłka, ponieważ nigdzie nie jest zapisane, że istnienie teatru implikuje jego dobrobyt. Bardzo jest możliwe, że z nędzy może dojść do dużych rezultatów finansowych poprzez swoją działalność. Ale w tej chwili idzie walka o to, żeby nie likwidować. I wtedy zagospodarować tymi pieniędzmi tak, wystartować od tego, żeby były.
Czyli dzieliłby pan biedę porówno.
A co będzie dalej, niech pokażą.
Rozumiem. No i ostatnie pytanie. Cztery lata temu był szok. Aleksander Bardini, który nie tyka alkoholu, stanął przed kamerami telewizji państwowej i życzył publicznie, aby...
Boże, Boże, niech pan publicznie nie mówi, że... Niech pan, błagam, niech pan publicznie nie mówi, że ja nie piję, bo to <laughs> fatalne, potem człowiek ma fatalną opinię.
I życzył pan nam wszystkim, mówił pan, że jesteśmy we własnym domu, życzył pan, żebyśmy nie stali i żebyśmy pomogli.
Tak.
Zbliżają się święta. Czego dzisiaj Aleksander Bardini może życzyć warszawskiej publiczności i warszawskim aktorom?
Tego, czego się życzy na święta, tego, czego się życzy na nowy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok, a przede wszystkim myślę, że życzę im dobrze w ogóle, a życząc im dobrze, chyba nie zrobię omyłki, jeżeli im zalecę, żeby oni nie robili swojej największej i najniebezpieczniejszej omyłki, a mianowicie, żeby nie szukali w teatrze sprawiedliwości, ponieważ jest to ex definitione maszyna do mielenia ludzi. I wszystko, co doprowadza do niemielenia ludzi, a postępowanie jak człowiek z człowiekiem, jest wynikiem naszych osiągnięć kulturowych z jednej strony, a wynikiem ich pracy, która na to zasługuje, by ją wyróżnić z drugiej.
Teatr jest światem, aktorami ludzie i taki jest ten los teatru od zawsze. Z Aleksandrem Bardinim o siedemdziesiątej piątej rocznicy zaspu rozmawialiśmy w dniach przedświątecznych. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Dziękuję.